Go spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else.
Jakaś ceremonia tutaj się odbywa, zobaczcie.
No one's stopping me now.
Musimy kontrolować, co się będzie działo na plaży, bo myślę, że będą ofiary składane na piasku.
I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive.
A nie byłyśmy już dwa dni na plaży z Zosią, to chyba będzie radocha.
It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down.
Zosia, zobacz! Chyba nie ma radochy tutaj może.
Feel alive when I'm in this town.
A Zośka niezainteresowana. Come on.
Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, no, nothing can break me.
Hi, Siang.
Lay my troubles to rest. Blow the smoke through my cigarette.
Siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Robimy dzisiaj taki odcinek testujący mikrofon na plaży. Jestem bardzo blisko wody, tak naprawdę to teraz sobie usiadłam w takim miejscu, że raz na jakiś czas wydaje mi się, że mnie podleje, tak się teraz śmieję, bo Zosia się położyła na płasko i czekała, aż ją fala zakryje. Bo przyszłam tutaj z Zosią i pomyślałam sobie, że ostatnio poprosiłam was na Instagramie o to, żebyście zadali mi kilka pytań, a ja na te pytania odpowiem. I w planach było to, żebym odpowiedziała wam na Instagramie, ale odpowiedziałam chyba tylko na dwa lub trzy, więc tak pomyślałam sobie, czas najwyższy odpowiedzieć, żeby nie było tak, że wy się o coś pytacie. Ja proszę o pytania, a potem nigdy nie ma na nie odpowiedzi, no bo to jest nie fair. <laughs> Także dziś zrobimy sobie po prostu Q and A, um, i mam nadzieję, że będzie ciekawie. Czy otwarcie własnego sklepu od dawna było twoim marzeniem? Od długiego czasu było moim marzeniem, tak, rzeczywiście. Ja po moim kontrakcie z Indii to już próbowałam otworzyć sklep razem z moją siostrą. E, nie do końca nam wyszło, tak naprawdę to ten sklep niby wystartował, ale w sumie to nigdy nie wystartował. Nie wiedziałyśmy za bardzo, jak się za to zabrać, za dużo przygotowań, za dużo takich teoretycznych rzeczy robiłyśmy, a za mało działań już takich związanych z prawidł-, takim właściwym prowadzeniem sklepu. To się tak wydaje, że prowadzenie sklepu jest, em, jest takie łatwe, że to jest, wiecie, tylko wrzucenie kilka fotek i że generalnie to jest fun, ale to jest ciężka praca i to jest praca, którą jeżeli prowadzicie sami cały wasz sklep, to to jest trochę tak, jakbyście pracowali na kilku etatach, można by <laughs> powiedzieć, bo i marketing, i fotografia, i, e, i, i no księgowość, akurat my mamy księgowego razem z Dominiką, natomiast jest to naprawdę bardzo dużo pracy, ale tak, od dłuższego chcia-, e, czasu chciałam mieć swój sklep, no i udało się. Czy wrócisz kiedyś do Polski na stałe? Nie, nie planuję, ale kto wie, co wydarzy się kiedyś w przyszłości. Kiedy ostatnio odwiedzałaś rodzinę lub kiedy masz w planach? Pozdrawiam. Ja również serdecznie pozdrawiam. Ostatnio byłam w Polsce ponad dwa lata temu.
Byłam w Polsce przed przeprowadzką na Bali, a na Bali przyleciałam pod koniec czerwca albo na początku lipca. Dwa lata temu od tego czasu nie widziałam mojej rodziny i tęsknię, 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 ale no nie planuję na razie wracać do Polski, bo boję się, że... Słuchajcie, sytuacja jest taka dosyć szybko zmieniająca się tutaj, więc boję się, że będzie jakiś problem, że nie będę mogła wlecieć z powrotem, że Zośka tutaj zostanie, nie wiem, nie wiem, dlatego na razie tutaj nie planuję, nie, nie planuję na razie przylatywać do Polski, ale planuję, żeby moja rodzina mnie odwiedziła w przyszłym roku. I rodzice, i moja siostra ze swoją rodziną, więc mam nadzieję, że się uda. Już zapowiedziałam właśnie, że jak coś, to ja zapraszam. Powoli przekonują się do pomysłu, więc mam nadzieję, że będzie okej. Tam Zośka przed chwilą <laughs> przebiegała w tyle. Czy chciałabyś... O, idealne pytanie a propos tematu. Czy chciałabyś mieć drugiego psa? Nie, na chwilę obecną nie, ale też nigdy nie wiadomo. Zośka jest strasznym zazdrośnikiem, jeżeli chodzi o mnie. I ona na przykład uwielbia ludzi i uwielbia zwierzaki na plaży, ale nie akceptuje totalnie. Zośka nie akceptuje innych zwierząt w domu. I jest bardzo niemiła dla innych zwierząt. Wiem, że to jest kwestia wyćwiczenia też, ale dopóki nie, nie będzie akceptowała gości w domu zwierzęcych, no to nie ma opcji, bo dla nikogo to nie będzie dobrym wyjściem, ani dla Zosi, ani dla drugiego pieska. Czy jesteś szczęśliwa? To jest, ten rok to jest w zasadzie najszczęśliwszy rok w moim życiu. Mogę to powiedzieć z pełną świadomością tych przeze mnie wypowiadanych słów. I tak, ogólnie jestem szczęśliwa. Wiadomo, że zdarzają się takie dni, kiedy czuję się słabiej, wiadomo, że zdarzają się takie dni, że nic mi się nie chce, ale przez większość czasu to ja naprawdę jestem w takim fajnym miejscu, w którym chciałam być i chyba nie przypuszczałam jako dziecko czy nastolatka, że moje życie będzie tak fajnie wyglądać. Więc tak, jestem szczęśliwa. Uuu, ciężkie pytanie teraz się pojawia. Kiedy wyrywasz pozostałe ósemki? Pozdrawiam. No ja również pozdrawiam. No mam nadzieję, że niedługo, mam nadzieję, że jeszcze w tym roku. Boję się strasznie, tak odchorowywałam te dwie e, ósemki, ale fakt faktem, no mam już te dwie z głowy, no muszę się jakoś przemóc. Mam nadzieję, że w listopadzie się uda, a zwlekam tylko dlatego, że się dygam. <laughs> Nie będę tutaj oszukiwać. Jakie są twoje sposoby na zarządzanie czasem? Ja cały czas odkrywam nowe sposoby. Ostatnio wam mówiłam o tym, że dość często zmieniam moją rutynę, zwłaszcza poranną rutynę. A to dlatego, że ja się czymś ekscytuję, uważam, że to jest najlepsza droga. Potem jednak stwierdzam, że nie, że jednak mogłam to jakoś lepiej zrobić. Później, że to, później, że tamto i w rezultacie moje życie cały czas się zmienia. Nie znalazłam jeszcze najlepszego sposobu na zarządzanie czasem. Jeżeli taki znajdę, to wam oczywiście chętnie się z wami oczywiście tym podzielę. Na razie jest tak, że mam... Chciałabym, żeby doba była dłuższa i żeby można było więcej zrobić w ciągu dnia, dlatego że ja mam dość dużo... Wiecie, w moim życiu ja nie robię niczego wielce skomplikowanego.
To nie jest tak, że ja jestem jakimś prawnikiem, od którego zależą losy świata i że mam jakieś jed- jedną taką bardzo, bardzo ważną pracę albo ważne zadanie, które muszę wykonać. Tylko ja mam bardzo dużo małych rzeczy. I czasami ciężej jest ogarnąć bardzo dużo małych rzeczy, bo tak, bo niby skończysz jedną rzecz, ale wiesz, że jeszcze masz dziesięć, więc skończysz drugą, jeszcze dużo nad tobą wisi i tak jakby wiesz, że w niektórych dziedzinach nic nie zrobiłaś, w niektórych tak, ale w niektórych nie. To jest strasznie ciężko to ogarnąć, więc ja szukam nadal cały czas mojej drogi. Teraz zaczęłam chodzić od trzech czy czterech dni, chodzę codziennie na siłownię. To mi daje dużego kopa. I dzięki temu mam też takie wrażenie, że trochę mam większą kontrolę, powiedzmy, nad moim życiem. I wcześniej na przykład miałam taką rutynę dnia, że wstawałam sobie rano. Pierwsza rzecz, jaką robiłam, to była praca, albo na przykład jeżeli miałam jakiś konkretny film do nagrania, to nagrywałam z samego rana. Potem e, montowałam ten odcinek, a potem szłam na zachód słońca i w zasadzie tyle było z tego dnia. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się działo. Na zachód słońca to na dwie godziny, bo ja sobie robiłam takie spacery. A dziś tak, z samego rana o ósmej trzydzieści godzinka języka indonezyjskiego, potem prawie dwie godziny na siłowni, później sobie zrobiłam śniadanie, zjadłam w domu i teraz nagrywam dla was Q and A, a później zmontuję jeszcze jeden odcinek i mam nadzieję, że jeszcze uda mi się wieczorem spotkać ze znajomymi. Więc jeżeli się uda, to chyba dzisiaj zrobiłam więcej niż robiłam wcześniej. Nie wiem, nie wiem jak zarządzać czasem, słuchajcie, ale na pewno okej. Jedna rzecz, która mi bardzo pomogła, to to, że zaczęłam wcześniej wstawać. W porównaniu z tym, o której godzinie wstawałam w zeszłym roku, to no teraz jest niebo a ziemia, naprawdę, bo teraz wstaję pomiędzy siódmą a ósmą rano. Dziś wstałam o siódmej trzydzieści i mam zdecydowanie więcej czasu. A to też w ogóle jest bardzo ważne na Bali, bo tutaj są już wcześniej zachody słońca. Tutaj zachody słońca są pomiędzy szóstą a szóstą trzydzieści w zależności od pory roku. I e, słuchajcie, jeszcze jedno pytanie, jak ci idzie języka na, e, jak ci idzie nauka języka? Zmieniłam teraz nauczycielkę języka indonezyjskiego i jestem bardzo zadowolona, bo poprzednia nauczycielka niby była spoko, ona była bardzo miła, ale ja po każdej lekcji miałam takie wrażenie, że wiem, jak zbudować jakieś zdania, ale nie wiem, kiedy je zastosować w ogóle, bo też ta pani nie do końca dobrze mówiła, mówiła spoko w miarę po angielsku, ale jak na przykład pytałam się, co to znaczy, to ona mieszała czasy po angielsku i nie do końca ja wiedziałam, co w tym, co to zdanie oznacza. A teraz e, zmieniłam właśnie nauczycielkę, wykupiłam sobie chyba dziesięć e, zajęć z góry. Dostałam też dostęp do takiej aplikacji, gdzie mogę się uczyć e, indonezyjskiego. I dostałam też książkę, dlatego między innymi też tutaj przyszłam na plażę. Dostałam, zobaczcie, Bahasa Bule.
Bule to są biali, to znaczy to, są, to jesteśmy my, obcokrajowcy. E, Bahasa to oznacza język po indonezyjsku, więc jak język indonezyjski to Bahasa Indonesia, ale tak potocznie to się mówi Bahasa po prostu na indonezyjski. E, no i na przykład nauczyłam się takich rzeczy jak chodźmy na imprezę, albo wiecie, takich bardziej potocznych, takich, że no oni w tej szkole mówią, że po dwóch, trzech miesiącach nauczą mówić e, tak jak lokalny. To nie będzie taka bardzo formalna nauka języka indonezyjskiego, także jakbym na przykład poszła do urzędu e, albo chciała dać jakieś przemówienie, to może to nie będzie najlepszy język, ale generalnie to jest język, dzięki któremu będzie można się porozumiewać, a no mi na tym najbardziej zależy. E, także właśnie pomyślałam sobie, że wezmę tę książkę, mam tutaj zeszyt, porobię sobie notatki i wykorzystam przyjemne z pożytecznym, czyli poopalam się trochę, a rozłożyłam sobie tutaj taki kocyk, a raczej sarong, przywiozłam ze sobą kawkę, Zośka sobie biega przez falę, więc ona zadowolona, ja zadowolona, no i chyba trochę więcej zaczęłam łapać. Przede wszystkim to jest tak, że ja <clears throat> potrafię zagadać do ludzi po indonezyjsku. Nadal jak oni mi odpowiedzą, to czasami mam takie coś, że łapię się na tym, że mam takie e, i mam blokadę totalną, bo też ten język jest taki śmieszny, że czasami w zdaniu w ogóle nie ma y, czasownika. I jest tak prosty ten język, że aż wydaje mi się być trochę trudny, bo jest taki trochę nielogiczny. Nielogiczny z tego punktu widzenia, że ja się nie uczyłam nigdy takiego języka, więc y, on ma inną strukturę niż to, co ja znam, prawda? Co też jest spoko, bo nauka języków pochodzących z innych grup y, rodzin językowych bardziej stymuluje nasz mózg, bo to jest coś innego, to jest coś nowego. Także ja się po prostu tym cieszę, ale no wolna jestem na razie, jestem bardzo wolna. Jak chcę komuś odpowiedzieć, jest kilka takich pytań, na które okej, no apa kabar, czyli jak się masz, i wtedy się odpowiada baik, dan kamu, czyli dobrze, a jak ty? No to takie coś to mogę tam powiedzieć. Mogę powiedzieć dzień dobry, mogę powiedzieć na good afternoon, nie wiem jak to po polsku się mówi, miłego popołudnia, miłego wieczoru i tak dalej. Ale jak są jakieś takie bardziej skomplikowane, to czasami muszę to sobie zapisać yy, i rozbić sobie to i wtedy znam odpowiedź. Wiecie, jakby jestem wolna. No ale to też jest kwestia praktyki, to jest kwestia właśnie wyćwiczenia się. Ja się na pewno cieszę, dlatego że tak wracając jeszcze do tego pytania, czy jestem szczęśliwa. Po pierwsze, jestem w fajnym miejscu teraz w moim życiu, gdzie mam bardzo komfortowe życie. Po drugie, zaczęłam się rozwijać, zaczęłam się uczyć, zaczęłam się Jakby, słuchajcie, rozwijam się w takim fajnym kierunku i chodzę na te warsztaty dla właścicieli firm, dla właścicieli biznesów i zaczęłam się uczyć języka angielskiego. No i teraz wróciłam na siłownię, więc też mam nadzieję, że wrócę do formy, bo tego mi na pewno brakuje. Jakbym mogła dwie rzeczy zmienić w moim życiu, to jedną z tych rzeczy byłoby właśnie to, żeby wrócić do formy i do tego, co było kiedyś. Um, wydaje mi się, że to na pewno sprawi, że będę jeszcze szczęśliwsza, ale generalnie naprawdę nie jest źle. I cieszę się, że mogę być swoim szefem. I tak jak uwielbiam, uwielbiałam i do tej pory w sumie czuję, że jestem farciarą, że mogłam pracować w modelingu, bo dużo mi to doświadczenia dało, dużo się nauczyłam i świetna lekcja naprawdę taka życiowa. Tak teraz cieszę się, że nie pracuję jako modelka, cieszę się, że mogę sobie uporządkować jakoś życie, że to ode mnie i od mojej pracy zależy, czy będę miała pracę przede wszystkim, a nie od widzimisię innych ludzi. I to chyba będzie tyle. Nie wiem, nie jestem pewna, jeżeli ten materiał w ogóle pójdzie, bo zobaczymy, czy nie jest za głośny szum, ale ciągiem mówię trzynaście minut, prawie trzynaście minut bez... Czekajcie, teraz jest trzynaście minut i ani razu się nie pomyliłam. Widzicie, tak jak wam mówiłam, praktyka czyni mistrzem. Ja, mistrza. Jak nagrywałam pierwsze moje vlogi, to nawet w jednym zdaniu czasami robiłam dwa cięcia, bo się przycinałam. Więc jeżeli uważacie, że coś jest waszą pasją, ale nie do końca sobie w tym jeszcze radzicie, to próbujcie, nie poddawajcie się i dużo rzeczy naprawdę można wyćwiczyć. Życzę wam miłego dnia, wielkie dzięki za pytania na Instagramie. E, życzę wam miłego dnia, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki, bye bye. Też nie jestem pewna, czy będzie to słychać, ale teraz jest jakaś ceremonia niedaleko mnie. Puszczę wam oczywiście z tego przebitki, ale dość głośno grają na różnego rodzaju instrumentach. Cieszę się bardzo, że Zośka jest niezainteresowana tematem. Ona tam buszuje z tyłu, teraz chyba jej nie widać. Ale dobrze, że nie zakłóca ceremonii.